Siemano, z tej strony Tyrek.pl. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Jak widzicie, jestem tylko na drzewie, a wokół mnie nie ma nic innego niż chmury. A czemu? Bo to jest skyblock, ale to nie jest taki zwykły skyblock, że tu jest taka fajna wyspa i że można wszystko zrobić od razu. Tutaj zaraz wam pokażę, co tam jest. Tutaj jest tylko jeden klocek dirta. I my z tego klocka musimy wszystko zrobić. No właśnie. Musimy rozwinąć naszą wyspę. Ale to nie jest łatwe, bo jest tylko ten jeden klocek dirta i ileś tam drewna. I jeden klocek drewna. Czekajcie, muszę jeszcze coś zobaczyć, co my potrzebujemy. Nie to. Tutaj to powinno być. Nie ma tu. Tutaj będzie. Tutaj będzie. Kurde. Potrzebujemy zrobić takie coś, ale dobra, ja spróbuję to zaraz zrobić. Nie wiem, jak to się nazywa. Ale czekajcie. Nie tak. Jak znajdę, to zobaczymy. Dobra, już znalazłem. Nie wiem, czemu tu się takie coś pojawiło, ale czekajcie, zaraz to powinno zniknąć. Dobra, już znikło. Ja wiem, o co w tym chodzi. O. Musimy zrobić takie o i takie o. Tutaj, jak widzicie, to znalazłem Oak Barrel. I teraz jeszcze to. Dobra, mamy 17. Teraz, żeby nie spaść. Nie można teraz ani kroku złego popełnić.
O dobra, jeszcze z tej strony starczy na chwilkę. Dobra. Tutaj wsadzamy takie o. Jak to będzie na górze, to już możemy wziąć klocek dirta. O. Nie martwcie się, będą się pojawiały odcinki z tego. I teraz trochę do pogadania. Wczoraj znalazłem sobie Sewblinga, nie wiem czemu na polskim serwerze. I powinno wam się na minimapie teraz pojawić mój screenshot. 3, 2, 1. O! Już powinniście go widzieć. I seria Minecraft, nie wiem jaki, została przerwana. W ogóle wycofana. Czy mogę takie coś tu wsadzać? Nie mogę. Na pewno się pytacie czemu. Bo klawiatura mi nie działała, więc nawet nie miałem jak to nagrać, więc od nowa wgrałem cały system, czyli usunęło mi Minecrafta. Nie to, że nie wiem, że tak, nie wiedziałem, że tak się zrobi, ale wiedziałem i nagrywałem tyle odcinków, ale nie mogłem ich wyrenderować, nie wiem czemu, i wrzucić na YouTube. Ale mam nadzieję, że ten odcinek będzie dobrze. I tak. Wiem, że podawałem seed w pierwszym odcinku do świata, ale niepotrzebnie mi to, bo i tak stworzę nową serię. Już chciałem stworzyć akurat nową serię, ale że ta została przerwana, to nie będę robił drugiego sezonu. Bo po co, jak to było 3,5 odcinków. 3,5, tak, 3,5, bo jeszcze budowałem domek. Był 3,5 odcinków z tej serii. Więc po co robić tak? O, właśnie, nie ma nic wokół nas. Nie ma? Nie ma nic wokół nas. Włącz mi mapkę. Czemu mi mapki nie chce włączyć? O.
I niepotrzebnie tworzyć drugi sezon, bo po co jak był 3,5 odcinku, żeby... Czemu 3,5? Żeby czwarty odcinek już był jak stworzyłem domek. Ale nie będę usuwał tych odcinków, żeby jeszcze ktoś mógł je oglądnąć. I za niedługo wybije mi 10 subskrypcji. I nagram specjal z taką pewną osobą. No i nagram specjal taki. Ale żeby nie przedłużać, to chyba skończę ten odcinek. Tak, więc to był odcinek z niewiarygodnie trudnego Skyblocka. I widzimy się w następnym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subujcie mój kanał. Na razie, cześć i pa!